Badania mikrobioty jelitowej. Od przeszło dziesięciu lat mamy w Polsce laboratoria, które twierdzą, że mogą wziąć Waszą próbkę kału, ocenić stan Waszej mikrobioty jelitowej i na tej podstawie powiedzą Wam, jaki probiotyk i jakie suplementy powinniście przyjmować, aby pozbyć się dysbiozy jelitowej. I wiecie co? Gówno. W tym roku kilkudziesięciu najlepszych naukowców z całego świata, naprawdę zajmujących się badaniami mikrobioty jelitowej, opublikowali konsensus naukowy, w którym stwierdzili, w skrócie, co o tym sądzą. Najważniejsze informacje z naszej perspektywy? Po pierwsze, nie ma wystarczających dowodów naukowych, aby szeroko zalecać wykonywanie badań mikrobioty jelitowej w praktyce klinicznej oraz raczej należy zniechęcać pacjentów do samodzielnego wykonywania tych badań. Po drugie, naukowcy odradzają wydawanie jakichkolwiek zaleceń przez laboratoria dla pacjentów na podstawie uzyskanych wyników mikrobioty jelitowej, na przykład dobierania celowanej probiotykoterapii. Inaczej mówiąc, jeżeli ktoś mówi, że na podstawie próbki Twojego kału dowiesz się, ile masz dobrych bakterii, ile masz złych bakterii i co na koniec z tym wszystkim masz zrobić, to ta osoba tylko mówi, a Ty na koniec po prostu stracisz swoje pieniądze. Badania mikrobioty jelitowej są naprawdę obiecującym narzędziem, ale zwyczajnie obecnie jest na to zbyt wcześnie, żeby stosować to w jakiejkolwiek diagnostyce.